Budowa drogi krajowej dziewięćdziesiąt jeden na odcinku Tczew-Czarlin. Zgodnie z ostatnią aktualizacją umowy, wartość projektu wynosi czterdzieści jeden milionów trzysta dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt siedem złotych i siedemdziesiąt trzy grosze. W bieżącym tygodniu wykonywano następujące roboty. pięćdziesiąty pierwszy tydzień. Roboty drogowe do dnia dziewiętnastego grudnia dwa tysiące czternastego roku. Na odcinku miejskim od Alei Wojska Polskiego do ulicy Armii Krajowej. Wykonywanie opaski i obrzeża, jezdnia lewa. Wykonywanie opaski i obrzeża, jezdnia prawa. W dniu dziewiętnastego grudnia dwa tysiące czternastego roku zlikwidowano na okres zimowy ruch wahadłowy na remontowanym odcinku Tczew-Czarlin. Na wszystkich odcinkach trwają prace porządkowe i zabezpieczające przed okresem zimowym. Roboty mostowe do dnia dziewiętnastego grudnia dwa tysiące czternastego roku. Narastająco. Kładka pieszo-rowerowa. Wykonanie podpór obiektu P jeden, P dwa, P trzy, P cztery. Dostarczenie konstrukcji stalowej na plac budowy z wytwórni Exbud Skanska w Kielcach. Zasypki za przyczółkami P jeden i P cztery. Deskowanie na konstrukcji stalowej. Montaż konstrukcji stalowej i sprawdzanie styków montażowych wraz z badaniami spoin. Zabezpieczenie antykorozyjne powierzchni styków. Deskowanie płyty ustroju nośnego. Betonowanie ciosów i opuszczanie konstrukcji na łożyska. Zbrojenie i zabetonowanie płyty ustroju nośnego kładki. Deskowanie i zbrojenie skrzydełek przyczółka P cztery. Most nad kanałem Młyńskim. Roboty rozbiórkowe po lewej stronie mostu. Izolacja z papy zgrzewalnej na podkładzie z żywicy na płytach przejściowych i wykonanie żelbetowej warstwy ochronnej. Zbrojenie i zabetonowanie płyty lewej na moście. Wykonanie izolacji metakrylan metylu na płycie lewej. Montaż krawężnika i wykonanie części kapy chodnikowej. Roboty drogowe i nawierzchnia na moście. Betonowanie gzymsu i skrzydełek S trzy i S cztery. Reprofilacja powierzchni skrzydeł. Wiadukt nad linią P K P. Rozbiórka po lewej stronie obiektu. Nawierzchnia, izolacja. Frezowanie betonu płyty na głębokość dziesięć milimetrów. Demontaż starych dylatacji blokowych Multiflex. Dodatkowe frezowanie betonu w obszarze krawężnika i ścieku. Roboty zbrojarskie na płycie wiaduktu. Rozkuwanie wnęk pod nowe dylatacje Mageba B B R. Wykonanie pięćdziesięciomilimetrowej warstwy nadbetonu C trzydzieści na trzydzieści siedem na wiadukcie. Izolacja metakrylan metylu na płycie jezdni. Montaż krawężnika kamiennego. Udostępnienie pełnego przekroju jezdni na okres świąteczno-zimowy.